Dzień dobry. Na jednej konsultacji omawialiśmy z córką taki problem, że mama załatwia się obok sofy. Nie trafia do toalety i za każdym razem jest to obok sofy. Jaki może przebiegać mechanizm? Bardzo często zdarza się tak, że osoba chora idzie do toalety, otwiera drzwi, widzi, że tam ktoś jest. Zamyka, drepcze, drepcze, znowu otwiera drzwi, widzi, że tam ktoś jest, no to zamyka, no przecież do pomieszczenia, do toalety, w której ktoś jest, no się nie wchodzi. No ale jak to? Przecież tam nikogo nie ma. Otóż, co się może wydarzać? Jeśli lustro jest naprzeciwko drzwi i osoba chora otwiera drzwi i widzi w lustrze swoje odbicie, może nie interpretować tego odbicia jako swoje własne, tylko jako czyjeś, czyli że ktoś tam jest, ktoś jest w pomieszczeniu, więc zamyka z powrotem. No a że potrzebuje zrobić siku, no to szuka jakiegoś miejsca. No najczęściej to jest bardzo podświadome, to jest takie, bym powiedziała, instynktowne, no jakiegoś zacisznego miejsca, więc gdzie? W kąciku. Gdzie jest najczęściej kącik? No obok sofy. W takiej sytuacji lepiej nie tłumaczyć mamie: mamo, no zobacz, przecież do toalety, no zobacz, przecież tu się siku nie robi, no co ty robisz? No, bo w ten sposób zawstydzamy osobę chorą. Ona tego nie chce, to wszystko się dzieje poza jej wolą. To wszystko interpretuje chory mózg. Chory mózg, który mówi: widzisz kogoś w toalecie, szukaj kącika. Osoba chora nie zdaje sobie sprawy z tego, że załatwia się obok sofy, że tak się nie robi, że tak nie wolno. Po prostu, no, załatwia swoją potrzebę. To jest bardzo trudne do zrozumienia. Lepiej takim sytuacjom zapobiegać. Co robić? No na przykład zdjąć to lustro albo zasłonić je. Czasem, jeśli to nie jest kwestia lustra, a na przykład dzieje się to wieczorową porą, no to zapalić światło, czy zostawić nawet otwarte drzwi do łazienki razem z zapalonym światłem, albo wyznaczyć czerwoną taśmą drogę do toalety, czyli po środku na przykład korytarza zaznaczyć taką taśmą, czy od fotela do toalety. Czyli takimi sposobami raczej ułatwić tej osobie trafienie do toalety, niż ją krytykować, niż pokazywać, niż uczyć, no że przecież koło sofy się nie robi, tylko do toalety. To, co może być również przyczyną, no to osoba chora może nie rozumieć, co ma zrobić z tym czymś, co widzi i jak ma na to coś usiąść, coś, co my, czyli zdrowe osoby, nazywamy toaletą, muszlą klozetową, WC. No osoba chora może tak tego już nie nazywać, może nie rozumieć, do czego to, jak to, co ona ma z tym zrobić. Więc w takiej sytuacji dobrze jest towarzyszyć osobie chorej, czyli pokazać: mamo, zdejmij teraz majtki, Mamo, usiądź tutaj. Pokazać ręką. Nie musimy tego nazywać na toaletę, na sedes. Mamo, usiądź tutaj. A teraz zrób siku. Pś, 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 pś. Nawet możemy dać sygnał, co ma zrobić. Czy już nie tyle siku, pś, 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 no niech leci, tak? Dobrze jest przy tym mówić spokojnym głosem, niskim głosem. Bardzo wolno, spokojnie. Przypominam sobie sytuację jednej pacjentki, która przychodziła do domu dziennego pobytu. Pani, która była przerażona, kiedy ma wejść do toalety. Widać było, że już potrzebuje zrobić siku, że już przebiera nogami, że jest taka kręcąca się, wiercąca, ale tak bardzo bała się wejść do toalety, w ogóle nie rozumiała, po co ta łazienka, co to jest, co to jest to coś, na co ma usiąść. Więc spokojnie prowadziłam panią. Pani Elu, chodźmy na spacer, przejdźmy się kawałek. Chodźmy tutaj, trzymałam pod rękę, chodźmy tutaj. A teraz wejdźmy, proszę ze mną. Do tego śpiewałam jej ulubioną piosenkę. I w tym rytmie ona podążała za mną. Żeby usiąść na sedes, to było dosłownie takie przerażenie, jakby po prostu tam była jakaś otchłań. I bardzo często osoby chore tak interpretują sedes jako dziurę, jako otchłań, jako coś, do czego wpadną. Dobrze jest na przykład założyć czerwoną deskę, czyli coś, co będzie odróżniało, no właśnie sedes. Czy na przykład jakieś naklejki kolorowe ponaklejać, żeby to się odróżniało. No bo biała deska, biały sedes, biała łazienka, tam wszystko jakby jest w jednym kolorze. I osoba ma usiąść na coś, do czego wpadnie. Wszystko na spokojnie. Nawet jak pani siedziała na toalecie, głaskałam ją po ręku i śpiewałam. Psi, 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 żeby oddała mocz, żeby nie zatrzymywała moczu. Jakkolwiek może to się wydawać śmieszne, no co ja robię? No to dla tej osoby to było bardzo pomocne. Dla tej osoby dawało poczucie bezpieczeństwa, dawało spokój. A przecież o to chodzi. Nie chodzi o to, że ja przed samą sobą czuję się śmiesznie. Chodzi o to, żeby dać dobro tej osobie. No i żeby to było skuteczne, tak? No bo jeśli ta pani zatrzymywałaby mocz, to byłyby większe konsekwencje tego niż to, że ja będę śpiewać psi, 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 czy będę spokojna, czy będę prowadziła.
Warto wtedy zdać sobie sprawę z tego, że osoba chora zupełnie widzi coś innego. I naprawdę lepiej przełamać taki swój opór przed byciem przed sobą śmiesznym, bo to się naprawdę opłaca. I mogłabym wymieniać wiele, wiele sytuacji, w których robiłam śmieszne, dziwne rzeczy, gdyby ktoś patrzył na mnie z boku. Natomiast dla osoby z demencją to nie było śmieszne, to było bardzo pomocne. O to chodzi. Zawsze metodą prób i błędów zachęcam do sprawdzania, co będzie działało, a co zupełnie nie musi.